Witam serdecznie. Tym razem najsłynniejsze polskie jezioro Morskie Oko. Drogę zaczynamy od parkingu w Palenicy Białczańskiej. Bilet kupujemy online wcześniej. Mamy sierpień. Koszt czterdzieści pięć złotych za auto osobowe. Dla osób starszych lub niepełnosprawnych alternatywą, aby dostać się do malowniczego jeziora, jest transport konnymi zaprzęgami zwanymi fasiągi. Przy okazji wyraźcie swoją opinię w komentarzach, co myślicie o tym rodzaju transporcie. My oczywiście zachęcamy do spaceru o własnych nogach. To jedyne niecałe osiem kilometrów. Ogółem droga asfaltowa jest nudna, zresztą każdy o tym wie, my też nie zaprzeczamy. Po drodze spotykamy ciekawe wodospady zwane wodogrzmotami Mickiewicza. Nazwa pochodzi z racji huku, jaki powoduje spadająca woda, zwłaszcza przy dużych opadach. Towarzystwo Tatrzańskie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym nadało imię Adama Mickiewicza wodogrzmotom na pamiątkę sprowadzenia rok wcześniej prochów poety na Wawel. Po niecałych dwóch godzinach docieramy do największego jeziora w Tatrach. Zajmuje powierzchnię prawie trzydziestu pięciu hektarów, głębokość sięga tu do pięćdziesięciu jeden metrów. Położone w Dolinie Rybiego Potoku, nazywane również Rybim Jeziorem, gdyż jest jednym z nielicznych naturalnie zarybionych tatrzańskich jezior. Woda tu jest szalenie czysta. Co roku Morskie Oko odwiedza około milion turystów. Naprawdę ciężko zrobić sobie tutaj zdjęcie. Stąd też tak mało ujęć z naszej strony. Przy Morskim Oku znajduje się schronisko imienia Stanisława Staszica, wybudowane w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Jest niezwykle popularnym miejscem, rezerwacje robione są tutaj nawet z rocznym wyprzedzeniem. Chcecie więcej? Dajcie łapkę w górę. Dajcie suba. Do zobaczenia!